A więc tak, zebraliśmy się tutaj, proszę Państwa, przy degustacji dobrego wina o marce.
Kamparek.
Tak, więc nasz wyborny smakosz. Yy, nie, nie zdradzę Państwu imienia i nazwiska. <laughs> Zadegustuję wam to wino. Jaka marka tego wina? Jaka nazwa?
Złote grono. Rocznik dwa tysiące osiem.
Jaka seria?
Limitowana.
Yy, no, jaki numer? W Polsce?
Jeden.
Dobrze.
Plastik trochę za ten, ale mogę powiedzieć, że winogronowe.
Ile, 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 ile procent? Siarczan wody.
Siarczan sodu dodany.
Dwutlenek siarki.
Plus dwutlenek siarki. No sam luksus, co więcej mówić, no. Zdrowie.
<laughs>